Cześć wszystkim, z tej strony Assgard. Wracam po niespełna dziewięciu miesiącach <laughs> przerwy. Ale cóż, w końcu się dorobiłem normalnego mikrofonu. No, byłem ostatnio u Robina i no, on sobie kupił nowy mikrofon. No ja od niego odkupiłem sobie stary, przynajmniej teraz mam jakiś porządny, a nie nagrywanie na mikrofonie z kamerki, do której właśnie teraz patrzę na was. <laughs> Dobra, no minęło dziewięć miesięcy od ostatniego nagrywania Gwiezdnych Wojen, także nie pamiętam już za bardzo <clears throat> o co chodzi w tej grze. Zanim zacząłem teraz nagrywać, to tylko spojrzałem sobie, że yy, musimy jakichś mistrzów poodnajdywać z Rady Jedi, którzy wygnali naszą wygnaną Jedi. Także no, pewnie gdzieś sobie zaraz polecimy. Nie wiem, czy z kimś gadać, czy nie. Już pamiętam, że w ostatnich odcinkach tyle gadania było, że z różnymi postaciami, że już mi się za bardzo nie chce z nikim gadać, tylko lecieć gdzieś na jakąś planetę czy coś i no, wiadomo. Coś porobić. No, mamy to zadanie, zaginieni Jedi. No, że tutaj zgodnie z nagraniem, które tam T trzy znalazł, to yy, mistrz Wrok jest na Dantooine, mistrzyni Vash na Korriban, mistrz Zeskai L podróżował na Nar Shaddaa, a mistrz Kawar schronił się na Onderonie. No i możemy ich znaleźć lub ich, jak ich znajdziemy, to możemy ich zebrać na Dantooine wszystkich albo zabić. No ja teraz gram dobrym, to no, będziemy dobrzy i ich nie pozabijamy. E, dobra, tutaj mamy jakiś blaster z przemytu. Hmm. Budowa miecza świetlnego, o to mnie to interesuje. Znalazłeś ogniwo energetyczne do miecza świetlnego. Jeśli zdobędziesz pozostałe części, będziesz mógł sobie zbudować miecz. Dobra, e, odkryć w ciele zamaskowanego mordercy blaster, nowe źródła paliwa, fosz, zadanie dodatkowe, to co jest. E, ja myślę, że zrobimy sobie najpierw z tymi e, z Jedi, poszukamy trochę. Pozwólcie, że sobie trochę pobiegam, popatrzę, bo już tyle czasu minęło, że muszę sobie popatrzeć, co jest na tym statku w ogóle. Kogo my mamy? A, tego typa Attona mamy. Yy. Dobra, na mapie co mamy? Galaktyki? Peragus dwa. Mm, mm, mm. Co, jesteśmy w pobliżu Peragus? Hmm, okej. Cytadela, Natelos, Onderon, Nar Shaddaa, Dantooine, Korriban.
Mm. Gdzie by to polecieć najlepiej? Dantooine. Mm, może na Korriban polecimy? Yy. Dobra, polecimy sobie na Korriban. Podróż.
We've hit the ground. This is Korriban. Why would one of the Jedi you're looking for come here?
No i jesteśmy na Korriban.
There is much that would draw a Jedi to this place. The resting grounds of the ancient and more recently departed Sith contain many teachings believed lost.
W większości ostatnio zmarłych Sithów.
The most likely place to find our lost Jedi is the ruins of the old academy.
Ruiny starej akademii. Tak, byliśmy w tej akademii. W pierwszej części. Mm, co tu się stało?
After Malak and his army were defeated, instead of restoring order to Korriban, Revan suddenly departed, leaving both his destination and reasons for leaving a mystery.
Dobra, czyli dał nogę Revan.
It took a year or two for the Republic to send a force here to deal with any Sith that may have remained.
Okej.
They found Korriban much as we have, barren and lifeless. It was assumed that the remnants of the Sith turned on each other, vying for what little power remained. The Republic found evidence that several Sith Lords escaped Korriban, fleeing to remote sections of the galaxy.
Okej. A, dobra, czyli że się pozabijali nawzajem, kilku uciekło i gdzieś tam sobie żyje. To pewnie mówi tutaj o Nihilusie, o tym, yy, no, tym bliznowatym całym. Już nie pamiętam, yy, nie pamiętam jak on miał. Jakoś na S. Na pewno nie Sidious. Ale tak mi się <laughs> kojarzy. Okej, yy, czy są jacyś żywi Sithowie?
As lifeless as it seems, the dark side is very strong here. The Sith Lords would not ignore such a powerful place. There is much that can be learned even here.
Mm, więc powinniśmy się wychylić.
If you walk Korriban's surface, you shall walk it without me.
Czemu bez niej? Dlaczego nie pójdziesz ze mną?
I cannot. This place is strong with the dark side.
To miejsce silne przenikło, cie-, silnie przenikło ciemną stroną.
It is difficult to center myself here. Korriban holds few secrets from me, but much that you should learn.
Okej. Okay. Korriban nie wygląda tak źle, nie boję się. Dobra. E, dobra, Korriban nie wygląda tak źle. Albo dobra, trzymaj silniki włączone.
I will remain here and meditate. Our link remains. I shall contact you and provide guidance when needed. The Academy is on the other side of this valley. Be careful. Dark energy fills these ruins, and even the fallen Sith live still.
Okej. Dobra, lecimy pobiegać trochę po Korribanie. Musimy pozwiedzać stare planety, na których dawno nie byliśmy od czasów pierwszej części. Dobra, kogo by tu wziąć? Już nawet nie pamiętam, z kim biegałem. To dziesiątym, to, czyli z droidem raczej nie biegam. Technik Łajdak. Hmm. Nie wiem. Dobra, weźmy może Baldura i T trzy M cztery. Okej. Jaka powierzchnia w ogóle?
The structures you see around you are the plundered tombs of the ancient Sith lords. Each tomb was once infused with the history and heritage of the old Sith Empire, containing great mysteries and powerful relics of the Force.
Hmm.
However, even the many traps could not long hold back the curious, the fools, and the weak. And so these tombs fell, spilling their secrets into the hands of those unable to comprehend or preserve them.
Mm, okej. Okay. A, dobra, to trzy T sto. E, level. Oczywiście zrobimy autoawans. Tylko swoje postaci rozwijam. Mm, bez autoawansu. Oraz tu mamy kości.
The broken corpses before you are all that remain of the Sith on Korriban.
Okej, to zwłoki Sithów mamy.
I doubt there is much to be gained from looting these bodies. It would be...
Lepiej się zobaczyć. O, widzicie? Kredyty, granat, podnieść wszystko.
Fool! You've disturbed the spirits of this place, and they have sent their guardians.
Aha, okej.
Te kreatury nie powinny być wielkim wyzwaniem. Co za strażnicy?
Hisses are semi-intelligent beasts, corrupted and strengthened by prolonged exposure to the dark side.
Hsis.
As creatures of the Force, they have a limited ability to mask their presence. Hisses are drawn to suffering and carnage. They must have fed on all the corpses left over from the war here on Korriban.
Okej.
The angry phantoms of the Sith, too weak to influence the sentient, have taken these hisses as thralls to their will.
Dobra, sobie pewnie poradzimy w jakiś sposób. A lecimy normalnie. Chybiono? Serio? Okej. Aha, bo tam jeszcze są dwa. Serio? Bao-Dur już spadł? Dednął sobie? E, zaraz, przecież nie mam żadnych mocy takich do walki. E, a uzdrowienie nie działa przypadkiem na... Nie, tylko na mnie chyba działa. Dobra. Zaraz mi robot padnie. Wezmę sobie może tarczę. A dam wszystko, jak leci. Dobra, tam już padł. Okej, widzę, że zaraz też padnę. <laughs> Mogliśmy nie ruszać tych zwłok. Teraz tylko same problemy przez to. Szybko granat. Rzućmy granatem, może coś da. Aha, dobra, no to już po mnie. Stymulanty, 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 pakiety medyczne. A na ich też mogę? Dobra, yy, nie, nie, nie na Bao-Durze. Na sobie. Na sobie, na sobie. No, szybko. Aha, no super. <laughs> Musiała paść, kiedy akurat wbijała sobie w nogę tą igłę. Czytaj ostatnio zapisaną. Jeszcze na statku. No nie mogę. Okej. Widzę, że się nie zapisywaliśmy do ostatniej podróży. Chyba. Mam nadzieję, że będziemy przy Korribanie, ale raczej nie. Niestety nie jesteśmy. Dobra, to lecimy jeszcze raz.
We've hit ground. This is Korriban. Why would one of the Jedi you're looking for come here?
Dobra, dobra.
There is much that would draw the most
No, poprzewijajmy to wszystko.
up, up, the
Co tu się stało? Bla, bla, bla. O, to już było.
the the
Dobrze, zostań tutaj. A my idziemy. Z powrotem. Dobra, tym razem chyba nie będę ruszać żadnych zwłok, bo znowu nas zaatakują. Jakieś dziwne monstra. A tym razem wezmę sobie Attona.
the e
Mhm, okej, okej. To wydamy no, awans. Dobra, i może się lepiej y, zapiszę. <laughs> Bo znowu coś pójdzie nie tak.
the broken I
Tutaj mamy te wszystkie szczątki, tu nie ruszamy.
Just say the word.
Dobra, tym się zmieniało między postaciami. A jak się szukało? O, dobra, tym się szukało.
before you is the tomb of the great Sith Lord Marka Ragnos, a half-breed who possessed tremendous strength, both physically.
O, olbrzymia siła fizyczna. Przypakował pewnie trochę. Powiedz mi więcej.
Ragnos held power for over a century, using his cunning to turn his enemies against each other. His death left a great fact. We're standing close to the spot where Naga Sadow first confronted Ludo Kressh to vie for dominance. Their struggle nearly resulted in a civil war that would have torn the Sith apart before they ever...
Wygląda na to, że wojna domowa to dla Sithów <laughs> normalka.
Yes, it is the way of the Sith. They must continually test their strength against each other.
Co się stało między Sadołem i Kreszem?
As fate would have it, a pair of hyperspace explorers from Cinnagar landed on Korriban. Naga Sadow manipulated the Sith into believing they were a sign of impending Republic invasion.
Mhm.
This fear resonated with many Sith who were discontent with the lack of expansion of the Sith Empire during the reign of Marka Ragnos.
O, spryciarz jeden z tego Sadowa. Widzę, że tam nie wejdziemy. W poprzedniej części chyba mogliśmy wejść do każdego. Nie no, kości nie ruszam. Hmm, tu coś mamy ciekawego. A, tamtędy dotrzemy... Tak, tamtędy dotrzemy sobie do tego, do Akademii zrujnowanej. Ale zanim tam pójdziemy, to jeszcze zobaczymy sobie tamte grobowce, co Kreia o nich powie.
Kreja ona ma, tak? Już nawet pozapominałem imion wszystkich. Od czasu ostatniego nagrywania.
Ahead lies the tomb of Naga Sadow, successor to Marka Ragnos, and the Sith Lord responsible for nearly conquering the Republic in the Great Hyperspace War a millennia ago.
Nagasado. Milenia temu. Dość tego Biedroń. Nie, dowiedz, powiedz mi więcej.
More recently, this tomb was where Revan confronted Uthar Wynn, the leader of the Sith Academy. When Revan left Korriban, the Sith Academy was thrown into turmoil.
A, było, tak.
With their leader gone, many fought for the right to rule. And so, the Sith here turned on each other, resulting in the carnage you can see covering the surface of this valley.
Mhm. A tutaj chyba też nie wejdziemy. No, to jest ten grobowiec, w którym się byliśmy w pierwszej części z tym przywódcą. Czy to był jakiś mistrz? Już nie pamiętam. Ja tam nie chcemy wchodzić do naszego jastrzębia. Zobaczymy, kogo mamy grobowiec tutaj.
This was the tomb of Tulak Hord, known as the greatest lightsaber duelist of the Sith Lords.
Tulak Hord. Mistrzem we władaniu mieczem świetlnym. Powiedz mi więcej.
His skill was considered remarkable even in his time, when many true lightsaber masters lived.
Mhm. Chcesz powiedzieć, że teraźniejsi Jedi są słabo wyszkoleni w posługiwaniu się mieczem świetlnym?
If you were to face an ancient Sith Lord in combat, you would learn that we are as children playing with toys compared to the prowess of the old masters.
Mm, co uczyniło go takim dobrym?
That is unknown, but supposedly he created a holocron to teach his technique to other Sith.
O, holokron.
The holocron would have been laid to rest in his tomb.
Kurde, zdobyć ten holokron, to by było coś.
Unfortunately, Tulak Hord's tomb was among the first penetrated by the grave robbers of the new Sith Order. If the holocron has survived, I doubt anyone living would know its location.
Szkoda, że nie można tam wejść, to byśmy tam weszli i znaleźli holokron. Fajnie by było znaleźć i zostać mistrzem walki. Tylko szkoda, że nie, nie mamy miecza świetlnego. E, chwilę. Tak, jeszcze nam został ten. Zobaczymy, co nam powie o tym grobowcu.
This way leads to the tomb of Ajunta Pall, a fierce Sith Lord.
Ajunt Pal.
According to legend, the blade proved more fearsome than the master, leading to his demise.
O, to fajny ten. Fajne ostrze. Powiedz mi więcej.
Ajunta's dark spectre lived on through the centuries until Revan entered the Sith Lord's tomb in search of the blade.
Mroczne widmo.
Revan sent Ajunta Pall's spirit into oblivion and claimed the blade for himself.
A tak, było coś, było, już kojarzę coś takiego.
Unknown. Some have suggested that the blade led to Revan's demise, as it did Ajunta Pall.
Tylko co, co my z tym ostrzem zrobiliśmy, nie mam pojęcia, nie pamiętam.
That is only speculation, however. Where Revan wanders now is knowledge that only Revan holds.
No ciekawe, co tutaj Revan sobie porabiał. Ech, no właśnie, chciałem sobie sprawdzić, czy te potwory nas zaatakują. Ech, jak ruszymy ciało, ale na przykład nic nie zabierzemy. Bo na przykład chciałbym, może niektóre te ciała mają jakieś ciekawe rzeczy. Nie daj Boże, będzie miał któryś ten, część do miecza świetlnego. Chyba nie.
Fool, you've disturbed the spirits of this place, and they have sent
E. Co to jest, no? Ech, dobra.
his, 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 the
Spróbujemy je zabić. Ile ich tutaj mamy? Raz, dwa, trzy mamy, tak? Tu jeszcze jest. Tak. Może najpierw tego z tyłu zrobimy. Yy, ty, Atom. Atom, Atom z tyłu. Strzał snajperski, atak, strzał snajperski. Okej. To widzę, że powalczy sobie trochę.